E, witam serdecznie w kolejnym odcinku JomaFive po godzinach, w których przybliżamy sylwetki e, trenerów. Moim i Państwa gościem dzisiaj jest trener drużyny A P Galaktikos rocznika dwa tysiące dwunasty, Rafał Gajewski. Witamy.
Miło mi, witam.
E, Rafał, na samym początku e, zacznę od tego pytania, jak długo jesteś, bo to jest i trenerem, i koordynatorem, jak długo prowadzisz już zespół A P Galaktikos?
A P Galaktikos zacząłem przygodę dwa lata temu i od tego czasu, no, od tego czasu ruszyliśmy z naborami. W zasadzie ja ruszyłem, bo, bo jest to akademia, która, która dzisiaj reprezentuje, reprezentuję ja tylko swoją osobą. Yy, zaczynałem od, od dwóch, trzech dzieci na zajęciach. Tak się zaczęła moja przygoda.
Mhm.
Yy, pomału, pomału cyklicznie ta, ta ilość dzieci wzrastała i, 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 chyba, i chyba udaje mi się zarażać tych najmłodszych adeptów piłką, także no dwa lata jestem trenerem, na co dzień jestem nauczycielem wychowania fizycznego w szkole, także gdzieś połączyłem te, te dwie pasje i, i taki mój wytwór galaktyczny powstał.
No.
I tak działamy.
Okej, bardzo, bardzo fajny pomysł. Powiedz mi, ile aktualnie macie zawodników?
Aktualnie w całej akademii jest trzydziestu sześciu zawodników.
O proszę, a jeszcze dwa lata temu było tych zawodników dwóch, trzech, jak wspomniałeś, tak?
No tak, w grupie dwa jedenaście, dwa dwanaście nie było nikogo. Dwóch, trzech było w grupie dwa czternaście, dwa piętnaście.
O proszę, także widać, że to idzie wszystko rzeczywiście w dobrym kierunku. Yy, powiedz mi, skąd pomysł na bycie trenerem?
Czy ja od zawsze moim konikiem była piłka nożna. Nie wyszło mi z piłką nożną, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o grę, jeżeli chodzi o profesjonalną piłkę. Gdzieś, gdzieś w głupim wieku zaniedbałem granie w piłkę nożną i, i nic z tego nie wyszło. Natomiast zawsze gdzieś z tym sportem byłem połączony i zawsze, i zawsze ten sport mi doskwierał. Kocham piłkę nożną, to moja pasja. Uwielbiam to robić, a jak mogę zarażać najmłodszych i pokazywać im, że, że można też inaczej niż tylko przez internet i, i, i przez social media, także zapraszam, zapraszam Galaktikos.
Okej, powiedz mi, bo jesteś zarówno też trenerem, koordynatorem, yy, niektórym się właśnie wydaje, że to jest sama przyjemność. Powiedz mi, czy jaka jest najtrudniejsza rzecz w byciu, w byciu trenerem? Bo nie ma co ukrywać, jest też duże poświęcenie.
No jest dużym poświęceniem, ale mi to nie sprawia problemu, bo, bo ja to robię, tak jak powiedziałem, z pasji, z serducha, z zamiłowania i, i póki co, póki co nie mam z tym najmniejszego problemu, natomiast gdzieś tak cały czas na tych telefonach trzeba być, ustawiać te zajęcia, te treningi. Problemem jest wynajęcie sali zwykłej, tak, gdzieś, gdzieś, gdzieś nad tym wszystkim trzeba, trzeba dużo, dużo czasu poświęcić.
Mhm. No, no.
Duże, duże, duże szczęście, które mnie spotkało od niedawna i które gdzieś też nam mocno pomaga i wspiera i muszę o tym powiedzieć, to jest Olivia Business Center, największe centrum biznesowe, które, które tutaj w Trójmieście jest gotowe wspierać rozwój najmłodszych dzieciaków, także super sprawa i, i brnę w to dalej, dostałem mocny bodziec do pracy i, i chcę zarażać dalej dzieci.
Mhm. Mhm. Okej. Jasne, super. To teraz w takim razie przechodzimy już konkretnie do naszych, do naszych rozgrywek e, JomaFive.
Okej.
E, powiedz mi, Dosyć długo zajęło ci podjęcie decyzji o tym, czy wystąpicie, czy nie. Pewnie wynikało to z tego, że czekałeś po prostu, że wy rozgrywki dopiero zaczynacie treningi we wrześniu, więc musiałeś jakby jeszcze zebrać feedback od rodziców. Jaki cel sobie stawiacie na te rozgrywki?
Przede wszystkim dobrze się bawić. To jest nasz pierwszy udział w jakimkolwiek większym turnieju, tak go nazwijmy, bo taki jest.
Mhm.
Dlatego, dlatego, dlatego przede wszystkim dobra zabawa. Chłopacy są nastawieni, oczywiście nie na wynik, tylko na to, żebyśmy, żebyśmy wspólnie się integrowali z innymi załogami, postawa fair play, no tylko i wyłącznie same pozytywne cechy, także tyle, tyle.
Mhm. Mhm.
Dobra zabawa przede wszystkim.
I jak się wydaje, te założenia realizuje się podczas tego turnieju?
Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak. Ani ja nie mam parcia na wynik, ani rodzice, z którymi też dużo rozmawiam, bo mamy zebrania, też trzeba uświadamiać rodziców, jak mają się zachowywać na boisku, jak mają się zachowywać yy, podczas meczów. Nie zawsze czasami ta adrenalina bierze górę, gra, gra, gra twoje dziecko, także musi cię ponieść w którymś momencie.
No wiadomo. Tak.
Ciężko czasami nad tym zapanować, ja też rozumiem rodziców, natomiast trafiła mi się chyba też i fajna grupa rodziców, którzy, którzy rozumieją, trafiam do nich i, i gdzieś to wszystko fajnie działa.
Mhm. Wiesz co, i właśnie o tych rodziców chciałem cię podpytać, bo jednak widzimy, że ta atmosfera właśnie wśród rodziców Galaktikos jest naprawdę bardzo, bardzo pozytywna. Rodzice dopingują, ale w taki bardzo pozytywny sposób cały czas gdzieś tam są okrzyki wzmacniające przede wszystkim zawodników. Powiedz mi, masz jakiś taki, nie wiem, sekret swój yy, tego, tego kontaktu z rodzicami, na, na, na co trenerzy inni powinni zwrócić uwagę, żeby to wszystko się układało tak jak, tak jak u was, bo u was jest to naprawdę bardzo, bardzo fajnie rozwiązane.
Ja się, mhm, ja się staram reagować w momencie, kiedy rodzic nie dopinguje, a daje instrukcję. Kiedy ustawia swoje dziecko, graj, graj, podaj, graj z nim.
Mhm.
Do tego staram się nie dopuszczać, czasami się to jeszcze zdarzy, to jest normalne, bo, bo tak jak mówię, te emocje biorą górę. Natomiast staram się zawsze robić to tak, żeby, żeby uświadamiać tych rodziców, że mamy kibicować, mamy ich dopingować. Zrobiłem takie zebranie, na którym pokazałem, kiedy trener, kiedy rodzic zamienia się w trenera, a kiedy, a kiedy rodzic jest y, po prostu kibicem, tak?
Mhm.
I, i zdecydowanie tą drugą formę tutaj chciałem, żeby preferowali i, i pokazywali, bo też to też pokazują Akademię Galaktikos, tak?
No, no.
Swoim zachowaniem to jest, to jest gdzieś też mój, mój mały, mój mały wytwór, który, który później świeci i pokazuje, pokazuje, jak pracujemy.
Dokładnie.
Jestem trochę zestresowany, to mój pierwszy wywiad, jeszcze nigdy w życiu nie udzielałem wywiadu, naprawdę.
Mhm. To pozwól, że ci, pozwól, że cię jeszcze troszeczkę pomęczę.
Naprawdę. Okej.
Yy, powiedz mi, yy, bo tak powiedziałeś o uświadamianiu rodziców. W takim razie podpytam, dlaczego tak ważne jest yy, to, żeby rodzic jednak mimo wszystko dopingował, ale w sposób pozytywny, aniżeli podpowiadał zawodnikom? Dlaczego samo podpowiadanie powinno zostawić dla, właśnie powinniśmy zostawić dla, dla trenera?
No bo to przede wszystkim, bo to przede wszystkim negatywnie wpływa na, na jednostkę, na dziecko, tak? Te, te, te podpowiedzi.
Mhm.
No często, często te, z całym szacunkiem dla rodziców, ale często te, te, te uwagi są nietrafne, nietrafne, nieodpowiednie, a poza tym no, musi być jakaś hierarchia. Jesteśmy na boisku, jest od tego trener, no rodzice mogą, tak jak mówię, dopingować, ale jeżeli oni wchodzą w rolę trenera, to, to, to coś jest nie tak i tak, i tak być nie powinno.
Mhm.
Różnie bywa, wiem, że jest z tym różnie, natomiast no, ja się staram nad tym panować, czasami mi się udaje, czasami nie. Pracujemy zawsze nad tym, na pewno nad tym pracujemy.
Jasne. Okej, no i widać, widać akurat y, efekty w przypadku drużyny Galaktikos. Y, Na samym końcu, Rafał, pytanie, na które proszę, żebyś odpowiedział bez żadnego zastanowienia. Jest pytanie, jest odpowiedź.
Okej.
Rafał, wymień trzy powody, dla których warto wziąć udział w rozgrywkach JomaFive.
Yy, zaangażowanie dzieci. Brrr, mogę jeszcze raz?
Mów, mów dalej, mów dalej.
Spiąłem się. Trzy. Dobra zabawa przede wszystkim. Przede wszystkim dobra zabawa, druga postawa fair play propagowana przez, przez organizatora turnieju. Trzecia. Wspaniali rodzice, którzy zawsze godnie dopingują i wspierają swoje pociechy.
No i super. Proszę Państwa, e, tyle dzisiaj e, z Ligi JomaFive e, po godzinach. Moim i Państwa gościem był trener i koordynator drużyny A P Galaktikos, Rafał Gajewski. Rafał, wielkie dzięki.
Dziękuję, dziękuję, do zobaczenia.